Witam wszystkich. Zobaczcie, jak ładnie rośnie. Raz dopiero wlałem odżywkę. To jest Cryptocoryne Balansae. Na razie są jeszcze brązowe te listki. One przypuszczam, że zzielenieją. Zrobią się takie zielone jak te, które tu są. Obawiałem się, że się nie pofałdują, nie będą takie sfałdowane fajne, ale zaczyna coś tam się dziać. Także mam dużą nadzieję, że się pofałdują. Wlałem tylko tą odżywkę, co Wam wcześniej pokazywałem. Pod tamten krzak, tam z tyłu, nie wiem, czy go zobaczycie, wrzuciłem tabletkę nawozową, ale widzę, że on się też przyjmuje i ten czerwony też się przyjmuje. I teraz nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że wlewałem po prostu, że raz wlałem dopiero 5 pompek, 5 albo 4, nie, 3 pompki wlałem do nawozu i wydaje mi się, że on coś pomaga, ale to było dopiero raz. Także zobaczymy, jak będę